Gościem Design przez Duże U będzie Tomek Rygalik, czołowy polski projektant, wykładowca, kurator, doktor sztuki. Od 2012 roku prowadzi Studio Rygalik. Zasłynął w Polsce projektami dla branży meblarskiej. Według niego proces projektowania to przede wszystkim poszukiwanie nowych rozwiązań, rozmowy i tworzenie użytecznych przedmiotów.
Kocham architekturę i do tej pory jestem jak gdyby jej wierny w jakimś sensie, ponieważ projektuję produkty przeznaczone do przestrzeni architektonicznej. Miałem okazję projektować wiele produktów konsumenckich, ale też i medycznych, czy wręcz naukowych sprzętów, czy transportowych urządzeń na potrzeby konkretnych marek, konkretnych firm w zasadzie z całego świata. I z leniucha stałem się pracoholikiem.
Wróciłeś pamięcią chyba do tego momentu, w którym zobaczyłeś, że to jest wow.
No to było olśnienie. To było olśnienie i to było zaskoczenie, że nie wiedziałem o tym, że wszystko jest zaprojektowane, że wszystko, co nas otacza, od przestrzeni, w których jesteśmy, po najdrobniejsze elementy, po doświadczenia konsumenckie, że to wszystko jest przedmiotem twórczej pracy bardzo podobnej do architektury. I wszystko to, co w architekturze mnie pociągało, było w tym cały czas. Natomiast do tego jeszcze doszło cała sfera różnych ciekawych rzeczy, które chciałem wchłonąć. Mnie interesuje bardzo, jak starzeje się produkt, bo tak jak mówiłem wcześniej, dużą, ważną wartością dla mnie w projektowaniu jest trwałość. I to, by produkt wyglądał dobrze długo, po to, żeby chociażby nie był wyrzucony. Ja bardzo lubię widzieć te produkty, które już bardzo długo funkcjonują i patrzę, co się w nich dzieje. Z tego de facto wyciągam wnioski i naukę, jak robić to lepiej, o czym jeszcze myśleć.